Biorę już młot i ruszam na robotę. Załatwiłem taki tynk, że odpadnie w mig. W garażu browar się już schłodził, więc wypiję go. I wieczorem tynkowania nie spierdolę.
Siemanko. Gdzie sobie będę drzwi wstawiał? W łazience. Dostałem takie drzwi. Trzy pary, ale te bez futryn. Obdrapane to chyba je potnę i będzie na drzewo. A tu mam takie ładne, o. Bo te są drewniane, całe. Ale roboty z tym, żeby to kurde przerabiać. Ciężkie to. Lepiej się przyda na opał, a opał nie jest drogi. Znaczy nie jest tani w tym roku, w tym sezonie. Tu są takie drzwi, o. Ładne, z futryną, lekkie. Tylko czy tam jest klucz do tych drzwi? Tu jest. Nie mam pojęcia. Muszę zobaczyć. Muszę najpierw je wydostać. Pojawił się kolejny problem. Mianowicie muszę przełożyć dolną część futryny, czy dolną, górną część futryny na drugą stronę, żeby drzwi mi się otwierały tam, gdzie mają się otwierać po prostu. Kluczyk znaleziono, ale i tak trzeba będzie wymienić tą wkładkę od zamka na łazienkową taką, no, po prostu. Dobra, bierę się za to.
Dość pierdolenia, robota czeka.
Prawdopodobnie tam jeszcze będę musiał coś poprzewiercać, ale to zobaczymy. Poprzewiercać. Przyciąć będę musiał prawdopodobnie futrynę tam. Doły futryn. Trochę jest wyższa. I drzwi będą nisko. Chyba że od góry zobaczę, jak to wygląda. Może belkę. Pod samą belkę spróbuję dać. Albo belkę jakoś tam poprawię. No nie wiem. Wiem, że konkretna robota się zaczyna szykować pomału. Im dalej się wejdzie w las.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Dobra, wykręcę teraz sobie to. Kurwa, jakie wkręty długie. A ja se takie przygotowałem. Gamonie. Jeszcze popękało.
Dobra, przełożę to na drugą stronę teraz. Nie wiem, czy nie będę musiał nawiercać. Chociaż tu nie, może tam. Zobaczę. Co jest? Kurwa, nie pasuje? O. Kurwa, drzwi jeszcze przeszkadzają teraz. Jeszcze tego gówna nikt nie wyczepił. Dobra. Dobra. Teraz tylko przykręcić. Będzie baja.
Yes, of course. Natürlich, jawohl, absolument.
No dobra. Kurwa. O, mogłem to trochę prościej złapać.
W sumie tak.
Z dołu może złapię. Coś tutaj jest powyginane trochę. Chyba tak ma być.
Co?
Dobra. Dobra, ładnie złapało. Druga strona. Kurwa, jest w środku zaś. Przyklejony na silikon.
Fachowa robota.
Trzyma. Muszę to też wywalić. Ale ja. Bo akryl. To tu chyba wkręcę bardziej niżej. Dobra, muszę wiercić. Z dołu może złapię najpierw. Dobra. Też się rozeszło, ale <clears throat> chuj tam nie będę wiercił.
No panie, jak to chuj tam? Najpierw pan zaczyna, a potem się pan wścieka?
Wkręcę w tą samą szparę. To się będzie trzymać.
Nawiercę tylko ten taki dzióbek od góry. Przydałoby się grubsze wiertło, ale nie chce mi się iść. No dobra. Jeszcze może złapię na gwoździa. Takiego małego gwoździka, żeby trzymało. O, zbiję. <clears throat> Się nie będzie rozszczypywać.
Geniusz.
Dobra. Dobra, tyle to trzyma. Nie będzie z tego strzelał. Teraz sobie te drzwi wyczyszczę. I zaraz idę tam rozbierać. Dobra, teraz sobie zerwę tą futrynę. Najpierw listwy wyrwę. Muszę je wyrwać, żeby z powrotem przyszły. O. Później futrynę, próg zostaje. Że bierę się za to.
I jedziemy z tym koksem.
Dobra, listwy sobie oderwałem. Raczej nowe dam. Te były za wąskie. A ja mam wszędzie dawane piątki albo siódemki, także dam grubsze po prostu. Szersze. Tu będzie teraz trzeba tak tą futrynę spróbować wyjąć. Tego progu nie uszkodzić, bo próg raczej zostaje. Raczej.
Się jeszcze okaże, ale raczej tak. <clears throat> I będę ją nacinał piłą szablastą Tiger Sock w szwedzku i multitoolem z dołu ją spróbuję poderżnąć i zobaczę, no ciężko, kurde, a ta futryna mi nie pasuje tu za cholerę, ale coś się wymyśli. Także można rżnąć.
Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsior zrobi remont, to opadną wszystkie liście.